Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Cast Rebel Viki i dziś jesteśmy na jeziorze Ardung i mamy wyjątkowy odcinek, bo będzie to odcinek rodzinny, ponieważ jest dzisiaj ze mną mój brat Szymon. Szymon, pokaż się.
Siemanko, cześć wszystkim.
I oczywiście jest z nami Tomek Ace, którego doskonale znacie. Tomek dzisiaj będzie naszym przewodnikiem. No jesteśmy na pięknym jeziorze. Jak widzicie za mną przepiękne widoczki i dziś szukamy szczupaków, bo rok się kończy. Może być to już ostatnia szansa, aby tych drapieżników połapać. Także trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj się udało, szczególnie żeby Szymon połapał. Ja zachęcam Was do subskrybowania i przypominam Wam, że łapa w górę albo łapa w gips. Także widzimy się w dalszej części odcinka. Bum!
Bardzo fajnie. Jak na łowienie ryb.
Oj chuj, zepsuł coś. Bo tu się w coś wjebałeś.
No tak, ale muszę to 2 cm, bo to w lewo.
Tymek, ty nie wiesz, że to jest 2 centymetry, bo ty mówisz, że tyle to jest 20, to... Jak ty tą łódkę zwodujesz? Prawdopodobnie nie wyjedzie, ale...
No?
Coś ci tonie. Tomek ma korek gdzie indziej. On też nie chce mówić, nie opowiada o tym.
Wszyscy wiedzą.
Nie, to amatorki nie ma. Zawodowcy. O. Jak ci się podoba?
Ataken.
Ataken. Ekscytacja jest.
Jest ekscytacja na bardzo wysokim poziomie.
Bardzo dobrze. Tak to ma wyglądać. O! Gęsi. Soła będzie, brania nie będzie.
No nieładnie.
I najpierw ją...
O, ty kurwa, jak zajebał, ze 2 metry miał.
Najpierw ją podbijam.
Co?
Dopiero możesz dostać zjebę.
Za co?
No, żeby zobaczyć, co to jest zjeba.
A co robiłeś przed rybami?
Czego ja nie robiłem? Zapytaj.
Czego nie robiłeś? Nie byłeś alpinistą.
Nie byłem na rybach. Ogólnie rzucamy tam.
No dobra, se raz rzucę, to się nic nie stanie.
Nie, no...
Możesz tego Great Fisha sobie założyć białego, on jest skuteczny.
Jest na pewno najwięcej ryb i na pewno największe są na środku.
No to co ty, kurwa?
Ale no będzie najtrudniej, szczególnie na początku dnia. W tym roku było 30 stopni. Grilla robiliśmy zajebiście. I metrowy szczupak, i sandacz dojebany.
Fajnie.
I fajnie było, no fajnie było.
No fajnie, fajnie masz. No, fajnie masz.
Będziesz tak gadać cały dzień?
Tak. Najlepsza przynęta ever według Castrebelviki Fish Hunter, a ja mówię na to Pike Hunter.
Patrz, rzucam to i wyciągam szczupaczkę.
To jest mua! Przynęta 2025.
Bardzo ładny. Słuchaj, na bezrybiu.
Ty, pokaż, zajebiście, pokaż.
Na bezrybiu.
Bierzemy go do gara?
Na bezrybiu to i rak, i ryby.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, jest pierwszy, ty, ale nie mały.
Jest pierwsze trofeum.
Pierwszy trochę, ale nawet nie mały.
Ale patrzcie, jak śmiesznie. On złapał kotwicę normalnie, patrz.
Pokaż.
Uszczypnął kotwicę.
Raczysko. Jak ci...
Patrz, jak się czai, on chce się bić z tym hunterem. <laughs>
No słuchaj,
Stawiam na Huntera piątkę.
pierwsza twoja złowiona, no.
No.
Jest dobrze. Jakieś imię mu trzeba dać.
Johnson?
Johnson? Johnson, Johnson. Ty, bo wsteczny włączył.
Proszę bardzo.
Złap go za dupkę.
Czekaj, żeby mnie nie ugryzł.
Nie bój się. Złap go.
Czekaj, chcę go złapać tutaj za ten.
Za odwłok to wtedy cię, no, nie sięgnie dokładnie. No i poszedł.
Przeżyłem to nieraz.
Kurwa.
Co?
Dobry unik zrobiłem do tyłu.
A, tam trochę tylko.
Kurwa.
Trochę tylko. Tomek to tak uniki robi jak w Matrixie Neo.
Czy niekoniecznie, to może być jakiś...
Raczej większy, po prawej masz, widzisz, takie dwie dłuższe. Jak napłyniemy zaraz łowić leszcze, zobaczcie, jak to wygląda.
Leszcze to są z tobą na łódce.
To może być, no.
A ty to masz sandaczek, nikt nie patrzy. Zawsze masz szyby. Nie wiem, czy one na ci reagują, ale...
Cip, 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 cip.
No dawaj. Gadaj.
Ryba, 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 jest ryba.
Siedzi, siedzi.
Je, ryba.
Pięknie.
Miał pozdrawiać, ale znowu.
Pozdrawiam Marcina Krzemińskiego.
Ale nie może teraz, bo ma rybkę. Szczupak.
Kurwa mać.
Podebrać?
Tak, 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 tak.
Podbierzesz?
Oczywiście.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj go tutaj pięknie połknął, także.
Pięknie.
Opa.
Brawo.
No.
Marcin Krzemiński, pozdrawiam cię.
Otwórz kabłąk.
Pozdrawiam Marcina Krzemińskiego, boleniarza, dlatego, że nim wspomniałem, to złapałem rybę. Ale... <laughs>
Flaszkę postawię.
Ej.
Dobra. Poproszę o pizzę.
Tu są.
Okej.
Proszę, pierwsza na łódce.
Pierwsza rybeńka.
Pierwsza, śliczna. Buziaczek.
Muszę życzenie.
Dobra. Metra teraz. Niech leci po metrową mamusię. Poszedł.
Ej, gratuluję.
Żółw.
A! <laughs> Cicho, cicho.
Dobra, to wracamy, tak?
Nie, nie, nie łowimy tu. Wyłowiłem.
Słuchajcie, zaczęliśmy grudniowe szczupaczki. Pierwsza ryba u Szymona. Mam nadzieję, że to już dobra passa i teraz to już tak jest. Tniemy i ryba za rybą, także ja na razie na zero, Ejsik na zero, ale Szymon tutaj pokazuje klasę, także łowimy dalej. I o, właśnie widzimy, że coś tutaj gania drobnice, widoki nieprawdopodobne, w ogóle przepiękne miejsce. O, no on mniej, ale dobra. Ale przepiękne miejsce, także lecimy z tym. Widzimy się w dalszej części. Ostatnio założyłeś się ze mną o stówę i dalej jej nie dostałam. Masz szczęście, że mam dobry humor.
Jeszcze. Znaczy no, jak ktoś ma sprawny nadgarstek i teraz się nie śmieje, tylko współczuje, no to zazwyczaj ta szczytówka jest wyżej, nie?
Zawsze się śmiejesz.
Poszedł w wędkarstwo i...
O, mam rybę. Ale flegmatyczne branko.
Mhm. Nic się nie bój, ja też nagrywam.
Kozak.
Mały pistolet, a.
Ale jest.
Mały, ale wariat jest.
Ale jest.
Haha.
No.
Iha.
No to teraz już naprawdę wracamy.
Flegmatyk.
Czekaj, żebym tutaj nie... Weź, załóż szczytówkę, tylko żeby tutaj na nie...
Jest otwarty kawał.
A, czekaj, czekaj.
Możemy łamać tę wędkę. Zajebałam mu wdziąsło, powiem wam. Metr jak nic, to jest... Ech. Bardziej przypomina węża, ale...
Dobry jest.
Rośnie duży.
Czekaj, pokaż. Kurde.
Ej, zjedzoną ma płetwę, patrz.
Okrąglutki.
Widzisz?
O, patrz.
No. A tak byłby dłuższy.
O.
<laughs>
Zjedzona płetwa, no miałby z metra, teraz ma 95.
Tak jest.
Całujemy. Kocham cię, żegnam z drugiej strony.
I kopa takiego. Siup.
Jeszcze jedna ryba, tak trzeba będzie zrobić.
O.
Nic, nic, wszystko dobrze.
Wszystko jest git.
No.
Woda!
Brawo.
Ej, masz jakiś ręczniczek? Fish Hunter, czytaj Pike Hunter by Cast Rebel. Najbardziej łowne przynęty 2025. To jest serio moja ulubiona gumka. Oczywiście 15, ale teraz przydupił pistolecik na mniejszą wersję. Jest pięknie. Dzisiaj łapię metra na to.
No ja to sam praktycznie na ryby chodzę, to wszystko co ten, to się samemu wyuczyłem, nie? Trochę na twoje filmy na początku trafiłem. To troszeczkę sobie gdzieś tam...
No dawaj, bo mi coś ryby uciekają tu. <laughs> Dawaj Tomek, bo ja chcę śmierdzić szczupakiem.
Nie, nie śmierdzisz już?
Mały, mały był, to nie śmierdził.
Ale śmierdziałem duży.
Szansa na szympansa.
Nagrywasz pięknie. Ujęcia. Startują bociany.
Piękne. I Szymon jedzący kabanosy, to piękne ujęcie to było. Na razie poszukiwania naszych pajków cały czas trwają. Ja mam jednego małego pistolecika, Szymon ma na razie największego szczupaczka, a Tomek jest naszym przewodnikiem dziś. Pięknie.
Zero.
<laughs> Oj, tam raz zero, to <laughs> nic się nie stanie. Później pojedzie na drużno, to sobie odbije. Także szukamy, przypływamy. No Ardung, wspaniałe miejsce, powtarzam się po raz 16, ale co z tego? No i z tego, co się tutaj dowiedziałam, po całe jezioro to zatopiony las i słuchajcie, no jest pięknie dookoła. Niesamowite widoczki, dzięcioły tu stukają, orły nad nami latają, no coś po prostu nieprawdopodobnego. No i no dla takich wędkarskich chwil, nawet jak te rybki nie współpracują, to warto żyć, bo no jest pięknie po prostu, naprawdę. Także przepływamy dalej, szukamy dalej. No mam nadzieję, że dzisiaj Szymon pobije swoją życióweczkę, a my będziemy tego świadkiem, bo Tomek obiecał nam duże ryby.
Nieprawda, wszystko pomówienia.
Także lecimy. Go.
To nie są ćwiczenia.
Mogło być branie, ale nie.
Widziałem go.
No.
To był szczupak i to nie była mała ryba. To był fajny paj.
No rodzina to nie w ogóle.
Dobrze, to emocje.
Słucham jeszcze raz.
Zero chęci?
Słucham.
Zero chęci do nauki? O, gęcią.
Co?
Gęcią.
Gdzie?
Na drzewie.
A na którym?
Równo przed nami.
Tomek, nie wpływaj, bo jak Indiana Jones płyniesz.
Ja w zeszłym roku chodziłem półtora miesiąca, dzień w dzień i nic.
Mhm.
Dzień w dzień przez półtora miesiąca.
Nie ma ryby?
Aż złapałem zaczep.
No.
No tak, tak. W czerwcu w zeszłym roku złapałem pierwszą rybę.
Mhm.
<laughs> Szczupak, a potem przez półtora miesiąca nic. I praktycznie dzień w dzień na rybę po kilka godzin byłem.
To mi padła bateria.
Tak.
Nie. Moja 88.
8-8 złapałeś. Kto to widział?
Ty kurwa. Sam go mierzyłeś.
Wtedy głupi byłem jesteś.
A?
Wtedy byłem głupi, myślałem, że taki fajny jesteś.
Moi drodzy, i kończymy dzisiejsze zmagania. No grudniowe szczupaki nam nie dopisały. Być może jest to już ostatni raz w tym roku na szczupakach, więc bilans się nie zmienił. Były dwa. Łódki tutaj pływają i też niestety mówią, że dziś nie było najlepiej. No ale wiecie, już jest ta pora roku, jest zimno bardzo, woda zimna, ale oczywiście mogliśmy być na rybach w pięknym miejscu, więc to wynagrodziło wszystko w doborowym towarzystwie. Tomek dzisiaj dużo wskazówek dał Szymonowi. Szymon dzisiaj machał wędą jak szalony, także myślę, że wszyscy są zadowoleni. No cóż, a ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Przypominam Wam o subskrybowaniu. Pamiętajcie, łapa w górę albo łapa w gips. No i widzimy się oczywiście na jakimś następnym odcinku. Nie ze szczupaków, ale będą pewnie inne niespodzianki. Także do zobaczenia, moja kastrebelowa ekipo. Bye!